Hej, cześć i czołem. Gryzor w pas się kłania ponownie. Tym razem odpalamy najświeższą produkcję Ubisoftu Far Cry cztery. Jako że jestem wielkim fanem poprzedniej części, czyli trójeczki, postanowiłem sięgnąć również po część czwartą i mam nadzieję, że będę się równie dobrze bawił z tą grą, tak jak z poprzednim tytułem, a wy przy okazji razem ze mną.
Uh, Mister Mister Gale, this is Chet Peterson from the U S Embassy here in Patna.
Zapraszam na wprowadzenie, a później poleci już pewnie z górki.
Uh, I'm calling you pursuant to the application for a tourist visa for India with further travel to Kyrat. We can only accept your status as a U S citizen as we have no official records regarding your Kyrati citizenship. Furthermore, I must legally advise you against traveling into Kyrat. We have no official diplomatic presence in Kyrat due to the civil unrest with the Golden Path. In regards to your intent to bring with you the cremated remains of one Ishwari Gale, you'll need to bring with you the passport for the deceased, the original and copy of the
Hey, passport. Breathe. I'll do the talking.
Już od samego początku mamy tutaj do czynienia z takim klimatem zawadiacko-awanturniczym i tak, też, tak też nas ta gra wprowadza w swój nastrój. A rzecz dzieje się gdzieś w zmyślonym państwie w Himalajach. E, górski setting o wiele bardziej odpowiada mi niż ten przedstawiony w poprzedniej części, czyli taki tropikalno-wyspowy, ale oglądajmy.
Patna boss. Patna? Patna में क्या है? परवाह है तो बाढ़ में जा। लेकिन हमारी रेंज में है। मैंने कहा बाढ़ में जा। कुछ है? अभी तक कुछ नहीं। कोई बात नहीं बॉस, कोई बात नहीं, ले लो। चुप। मिल गया? कुछ मिल गया? हेलो,
चलो चलो, बस से निकलो।
ए, रुक, रुको साले।
Ups. Chyba należy uciekać. Okej. Dosyć mocno się to rozpoczyna, ale poprzednia część podobnym przytupem się rozpoczęła. Oj, jeszcze chyba nie wiedziałem, jak się ruszyć.
I distinctly remember saying, stop the bus. Yes, stop the bus. Not shoot the bus. I'm very particular with my words. Stop. Shoot. Stop. Shoot. Do those words sound the same?
But it got out of control.
I'm sorry, I didn't hear you. What'd you say?
It got out of control.
Got out of control. I hate when things get out of control. Oh! One fucking
Oj, oj, mocno się zaczyna.
And I got blood on my fucking shoes. At least there's a silver lining. You didn't completely fuck it up. Get up, boy. I recognize those eyes anywhere. <laughs> I'm so sorry about this. This was supposed to be, well, not this. We have a party waiting for you, but I don't think I know your name. Who is this? Hmm? Is this your plus one? Strong silent type. I like it. I am terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just throw their shit at each other. You know. Oh, would you hold this? For just a moment, I want to get a little picture right into the camera. There we are.
Tak, i mamy selfie.
Awesome.
Poznajemy też swoją twarz, co w trybie F P P dosyć rzadko się zdarza.
Mm. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on our grand adventure.
No chyba że mamy jakieś lustro w pobliżu.
Because I have cleared my calendar for you. You and I are gonna tear shit up!
No proszę, i zespół The Clash nam zagrał jeszcze na koniec tego wprowadzenia dosyć mocnego. Ciekawie się to zapowiada. Zobaczymy, jak akcja potoczy się odrobinę dalej. Rozumiem, że tu teraz zostaliśmy porwani przez tego Pagan Mina, naszego głównego przeciwnika, jak mniemam w grze.
You give my congratulations to Ashley on your I must say, Paul, your little corner of Kyrat is rather Beautiful.
No ale poobserwujmy jeszcze to wprowadzenie, to intro, no bo dość interesująco się zaczyna i też mamy do czynienia na samym początku z naszym głównym przeciwnikiem.
I expected more. Chains and wailing, but knowing you somewhere around here is a dark place where the secrets flow like the blood. <laughs> That wry smile betrays you again, Deploom. <laughs> Well, go on, take the bloody bag off his head. Again, terribly sorry for what happened before. This is more what I had in mind. So, fresh start. Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor. Paul, our very gracious host. The little monkey, whose name I still don't know. And I, of course, am Pagan Min. You really don't remember me, do you? Your mother, she never spoke of me, never mentioned me. No, we'll change all that. Paul, I need cash.
Uh, how much do you need?
All of it. Thank you. Here we go. Ah. Hmm? All right. With this, with the smile.
Właściciel nawet własnej waluty z własną podobizną.
That's you. That's me. Although I'm not so sure anymore. Now, your mother, your mother, on the other hand, she understood me. She knew me in a way that no one ever did. Hmm. That takes me back. The last time I saw Ishwari was years ago. She told me she loved me. Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no. No, men only really love you in hindsight. When too much distance is built up. So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. But then I realized it's not me. No. It was the fucking Golden Path. Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table? Let's see here. Give me the phone. Really, guys? We're not checking for these anymore? Ah, I'm with Ajay Ghale. You'll love this part. Help. <laughs> A text for help. You don't text for help, you cry for help. So come on, you're gonna cry for help. If you're gonna do something, you're gonna do it right. Here we go. Go on. Cry for help. Cry for help. Help. Oh, pathetic. No, cry for help. Help! You mean it, boy. Help! Help! From your diaphragm! Help! Shh, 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 shh. Now we listen. Nothing.
I'm afraid they're not coming for you, buddy. <laughs> Oh! Find out what he knows. Terrorists, right? Now, please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back. Yuma, we need to talk.
Hmm. Świetnie zagrana, świetnie zarysowana na samym początku ta postać głównego antagonisty, Pagan Mina. No i my, jako A J Ghale, bo tak chyba to się e, nazywa. No zobaczymy, jak pójdzie, e, pójdzie naszemu tutaj zawodnikowi, jeżeli można to tak e, nazwać. Jesteśmy gdzieś w Himalajach, e, gdzieś e, z, z, mamy zadanie jakby, może nie tyle zadanie, ale gdzieś rozrzucić prochy e, matki e, pozostawione gdzieś tutaj w, nie pozostawione, tylko e, postkrema-, po kremacji jego matki, e, której ostatnim życzeniem było właśnie, żeby rozrzucić gdzieś e, prochy w Kaj-, Kajracie, bo tak to się nazywa.
What the fuck?
No i cóż, e, zostaliśmy złapani przez lokalnego watażkę, tudzież przywódcę e, Kajratu, Pagan Mina. No i cóż, nasze zadanie to oczywiście chyba uciec z tego miejsca. Hmm. Może odnośnie troszeczkę technikaliów. Na razie nagrywam to mm, w rozdzielczości Full H D, w trzydziestu klatkach, nie widzę mm, sześćdziesięciu, sensu sześćdziesięciu klatek na chwilę obecną. No mam nadzieję, że ładnie to będzie wyglądało, ale należy się liczyć z tym, że będę gdzieś przy okazji sobie, sobie eksperymentował troszeczkę i z rozdziel-, z rozdzielczościami oraz z, z jakością tej grafiki, z bitrate'em, ponieważ no, nie wiem, jak Far Cry cztery zareaguje na współpracę z O B S-em, z tym całym sprzętem, który teraz tutaj połączyłem razem w celu nagrywania tychże filmików.
Let, let's rewind for a bit because I want to make sure that you know exactly what I want.
No i kurczę.
Now, do you know why you are here? Good. You're Golden Path, a terrorist, a bad guy, and I'm a good guy.
Czyli tak, skumałem się z Golden Path, ze złotą ścieżką, e, która, która organizacja, ta organizacja jest tutaj traktowana jako organizacja terrorystyczna w tym małym państewku, gdzieś wysoko w górach.
I really want to hurt you. I only want to listen. And you people tell me that I'm a fantastic listener. So if you'll just tell me who your friends are, what it is they're planning, and when it's going to happen, we can avoid
No i już węszę gdzieś tutaj jakiś twist fabularny, że nie wszystko złoto, co się świeci, a nie zawsze czarne jest czarne, a białe jest białe.
Ajay Ghale. My name is Sabal. I'm with the Golden Path. We're friends. I knew your father.
No.
We're here to rescue you, son of Mohan.
What about Darpan?
What does the golden
You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost.
Sorry.
Darpan would understand. Now stay close.
Hey, babe. Hey, listen, I'm in a meeting right now. I can't.
Shit, they know we're here. The door! Quickly! Ajay, when these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can.
Ajay?
Understand?
To jest moje imię.
Yeah, yeah.
Brzmi prawie jak Andrzej. Zresztą Andrzejki już za pasem, także takie imieninowe wydanie Far Cry'a cztery u mnie na kanaliku. Dobra, w końcu dostanę całkowitą kontrolę nad moją postacią. No to lecimy. Uhuhu, czy ja tu mogę w tym prologu zginąć? Mam nadzieję, że nie. No dobra, lecimy do ciężarówki. Słoń. To też taki znak charakterystyczny Far Cry cztery już był w zwiastunach zapowiadany. Tak samo jak ten taki malutki śmigłowiec, wiatrakowiec właściwie. O, mamy gun. To nowość w porównaniu do poprzedniej części. Uuu. Ponieważ można strzelać właśnie z mknących pojazdów. Poprzednio nie można było tego robić. Eee, cóż tu się dzieje dalej? A, możemy się wyhealować oczywiście. Uuu. Dobrze, dobrze, muszę się... Gdzie ten gość? Lecz się, gościu. Uuu. Świetna bollywoodzka muzyka przy okazji nam tutaj towarzyszy. Ojej, oj. Swoją drogą jestem ciekaw, czy będą swego rodzaju mm, no nie twisty fabularne, ale czy będą e, e, jazdy podobne, jak to miało miejsce w części trzeciej z tymi grzybami. Czy tutaj też będziemy przechodzili mm, w jakieś inne stany świadomości? Mam nadzieję, że tak, ponieważ no, Nepal jako dosyć mistyczna kraina, Nepal oczywiście nie jest to Nepal, Himalaje jako mistyczna kraina
Hello?
This is Sabal.
umożliwiają zastosowanie takich trików.
I don't know. Fuck. The driver's dead.
Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now.
Head to the tower. Okay.
You can do this, Ajay.
Dobra. Pierwsze zadanie, dotrzeć do tamtej wieży na horyzoncie. E, uzbrojeni tylko w maczetę jesteśmy. Jak to w ogóle wygląda? Czy to w ogóle się nie zacina? Czy to jakoś śmiga? No śmiga.
Start looking. Check the bushes. He could be hiding there.
Oj, tutaj jakiś tutorial na temat detekcji, na temat rzucania kamieniami oraz chowania się gdzieś w krzaczorkach.
Come on out.
Czyli standardzik dla serii Far Cry. Gdzie idzie?
We just want to talk to you.
Rzucę tą kamieniem.
Come out. It'll be okay. This has all been just a terrible misunderstanding.
U. Take down pierwszy. Jest dobrze.
Listen, it does not have to be like this.
Czuję się jak u siebie już
You do not have to hide.
w tej grze. Ojej. O.
The longer you hide, the angrier I'll get. Come out and make things easier on yourself.
Nie zobaczył mnie nikt. Dobra, mam kałaszka. Um, I to search. No już na początku gra e, daje nam znać, że e, jesteśmy, jesteśmy właściwie w trzeciej części, że tutaj nic się pod względem obsługi właściwie nie zmieniło, przynajmniej na pierwszy rzut oka, a jak będzie dalej, zobaczymy. E, to cieszy, dla... zawsze to jest fajnie wrócić do, do kolejnej gry z serii, wiedząc, że, że gdzieś tam i czując się jak u siebie, nie martwiąc się o całą klawiszologię, zastosowane rozwiązania. No oczywiście tutaj pewnie będzie troszeczkę różnic pomiędzy trójką a czwórką. Został jeszcze jeden typek nam, a może go zdejmę. Oj, oj, ktoś tam jeszcze był? Nieładnie, nieładnie. A to chyba gdzieś daleko. Cóż tu się dzieje? Ładnie gra chodzi, nie powiem. Gram na detalach ultra, ale być może na filmikach... Oj, co to jest? A K czterdzieści siedem. Uuu, już do mnie biją. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj zacinek jakiś na tych filmikach, więc tutaj tak troszeczkę teaserowo, testowo sobie ponagrywamy dzisiaj. Dobra, opium. Bardzo ładnie to wygląda.
Punkty doświadczenia wpadają, co cieszy oczywiście. Tekstury piękne. No, to kolejny raz widzimy, że w tym roku ta next-genowość wkracza na wszystkie platformy. Powiedzmy ta teksturka tych kamieni, no świetna sprawa. Poza tym Vanishing of Ethan Carter też podobne tekstury mieliśmy i, i naprawdę pięknie to wyglądało. Zawsze to fajnie wiedzieć, że coś się dzieje, coś się rusza w grafice, mimo tego, że ja już właśnie nie potrzebuję nic innego, nie potrzebuję jakby mocniejszych grafik już w tych grach. Już te grafiki osiągnęły, grafika w grach osiągnęła taki poziom, który mnie w zupełności zadowala. Właściwie teraz można by się skupić tylko nad płynnością tej grafiki, no ale to w dużej mierze zależy tylko i wyłącznie od sprzętu, nie od, powiedzmy, woli programistów. No, mam wrażenie, że czasami konsole hamują ten rozwój. No niestety tutaj trzeba iść na kompromisy, ponieważ nowa generacja konsol nie przedstawia sobą zbyt wielkiego powera. Tam może jeszcze, jak to się szeroko rzekło mówić, twórcy nie, nie potrafią wykorzystać w pełni możliwości tych, tych zabawek. Ja natomiast myślę, że, że troszeczkę się spóźnili w stosunku do pecetów i było w procesie tworzenia tych nowych konsol troszeczkę za późno na zmiany i, i troszeczkę gorszą, gorszy sprzęt nabywcy tychże maszynek dostali. Okej. Cóż tu dalej się dzieje? Że mnie tutaj nikt nie, przy, nie przyuważył. Właściwie, o, pierwszy zwierzak do skurowania. Standardowo skurujemy. Pięknie to futerko tutaj wygląda. Ale obawiam się, że... Hmm, cóż to jest? Aha, czyli to jest taka przynęta, którą rzucamy, hmm, powiedzmy w tłum naszych przeciwników i wtedy pojawia się jakiś drapieżnik, który, e, który będzie się rzucał e, w pogoni za tą, za tą przynętą. Przy okazji załatwi, e, e, pozbawi nas problemu z jakimiś tam przeciwnikami. Zobaczymy, jak to działa w tej chwili. Jak to się tu robi. Ok. E, mamy, powiedzmy, przynętę. I czym się rzuca? O. Rzucam przynętę. Kto wyskakuje? Ktoś biegnie. O, niedźwiedź. <laughs> No ale co, niedźwiedzia tak łatwo im zabić? Nie, no niedźwiedź tutaj ogarnia, widzę pięknie. Pomogę temu niedźwiedziowi troszeczkę. Szkoda zwierza. Okej. Dobra. Tylko żeby się niedźwiedź na mnie teraz nie rzucił. Tak więc pierwsza mechanika taka dodatkowa z gry. E, przynęta dla niedźwiedzia, który jest jakby naszym stronnikiem. Mam nadzieję tylko, że on mnie tutaj nie zaatakuje. O, w międzyczasie tutaj jakiś sęp orzeł. O, ciekawe, czy będę mógł przez niego być zaatakowany. Nadal skurujemy. Myślę, że... Oj.
Jak na sam początek, to jest wystarczające nagranie. Jeżeli się spodoba, będę nagrywał dalej, dalej serię z tej gry. Jeżeli nie, to nie, przerzucimy się na coś innego. Mam nadzieję, że tak, bo ja mam zamiar tutaj się zagłębić w ten górski świat Far Cry'a cztery. A tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!